Kochani, witajcie na kanale Toca Stories Pl i kochani, dziękuję Wam za 100 subskrypcji. Nie przedłużajmy, zaczynajmy. Jak widzicie, robię sobie make-up. Nakładam maseczkę, odkładam ją i biorę moje serum. Serum nałożone. Suszarka, bo myłam włosy. Dobra. Papajka. I teraz takie coś. Teraz to pod oczy. Anka też to musi mieć. Z Bartkiem. Ale oni to muszą mieć mniej. Oj, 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 oj. Dobra. I ja już skończyłam swoją sprawę i jeszcze się idę wykąpać. O, hejka widzowie! Wiesz co, ja muszę kończyć. Pa, pa. Mama, no. Co może robimy może? Co możemy dzisiaj porobić? Teraz tu mi zadałeś pytanie, że ja sama nie wiem. No ja też nie. Dobra, może chłopcy coś wymyślą. Dobra? Chodźmy do nich. Dobra, chodź do chłopaków. Chłopaki! Co dziewuchy? Co możemy dzisiaj porobić? Nie wiem. Ja też nie. Ja bym miała ochotę pójść zobaczyć ryby do rybiarni. Nie wiem, jak to nazwać, ale do chyba akwaria. Do akwarium. Do akwarium. Nie, akwarium? Nie wiem sama. Dobra, to możemy tam iść. No, możemy. Dobra, otworzę to, wyjdziemy. Szybko zamknąć i wyjść. Dobra, już jesteśmy. Posuń się. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Chcemy wejść do akwarium. Akwarium. Dobra, to Sea Life. Dobrze. Tu jest karta płatnicza dla każdego i mamy tu ponad $1 000 000. I trzeba 4 razy, jak jest 4 osoby, a jak jest 5 albo 6, to 6 razy.
Dobrze? Oj. Oddam panu resztę. Dobra? Dobra, to my możemy wchodzić? Tak, proszę wchodzić. Pepper Mask? A, jakie cute! Super. Super maski. A jakbyś wyglądał w takiej life? Słabo. Gość. Mi się też nie podoba ta koszulka, słabe. A w czapce bym nawet spoko. O, podejdę bliżej. W tej też źle. Dobra, chodźcie dalej. Pieniążki można tu dać, ale my nie mamy. Chyba oni tu myją akwarium. Mamo, mogę tu dać jedzonko. Dwa razy. Dobra, płynęły. Uuu, jakie piękne. To pan mówił? Tak, tak. Zapraszamy na wielki pokaz najgroźniejszej ryby. Co? Najgroźniejsza ryba? Pewnie ta elektryzująca. Nie wiem, jak to powiedzieć. Elektryzująca. Dobra. Dobra, jeszcze nie ma rodzinki, ale mam teraz jedno info. Jak nie włączyłam nagrywania, to ja powiedziałam, że do widzenia, miłego dnia. I on też powiedział i ja dopiero włączyłam nagrywanie. I niestety miałam wyłączone, więc sorki, ten odcinek może być trochę nieudany. Ale bym bardzo nie chciała, żeby mi spadły śluby przez to. Dobrze? Rozumiecie? Dobra, jak rozumiecie, to bardzo fajnie, cieszę się. Przedłużajmy historyjkę. Przechodzimy do niej. Teraz chodźmy do basenu. No tak! Dobra, to chodźcie.
Bomba! Ja tylko na materacyk. A ja też chcę na kółko. Wy tylko na kółka. Ja wolę iść grilla. Nic nie ma do gotowania. Dobra, my się opalamy. No. Ja idę też do pokoju. Ja też, no czekaj. Dobra. Ogrzewanie. O, gorąco jest. No, bardzo. Ja już poszukam taką. Dobra, koniec. Koniec banieczek. A ja idę potrenować. 10. I sztanga. Oh. Kochani, jeśli Wam się odcineczek podobał, zostawcie lajka, suba i łapkę w górę i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinku. Papatki!